Asia Siemianowice, CB radiowiec pracujący na naszym terenie już od ponad roku. Może kilka słów o sobie. Jak długo pracujesz, skąd zainteresowania sprawami radiowymi, jak to się stało, że znalazło się u nas w naszym klubie krótkofalowców?
To znaczy tak, CB Radio kupiłam zupełnie przez przypadek. Potem poznałam na radiu Ewę Siemianowice, która jest tutaj działaczką, że tak powiem. Ona tak mnie wprowadziła w to, można powiedzieć, i po prostu potem, no nie wiem co. <laughs> Kurczę.
Jednym słowem, spodobała się praca na falach radiowych
To znaczy, no na pewno jest to jakieś odreagowanie od codzienności, bo wieczorem potem można spokojnie sobie zasiąść, porozmawiać jeszcze z ludźmi, nie zawsze się ma czas, żeby po prostu jeszcze potem wieczorem gdzieś wyjść. A tak zawsze zostaje praca na CB Radio. No i w klubie tutaj, w Siemianowickim klubie należę już od wiosny zeszłego roku. No.
w sekcji CB Radio. Może wróćmy do CB Radio. Czy miałaś jakieś ciekawe doświadczenia, jakieś ciekawe łączności, dalekie łączności, jakieś przyjaźnie zawarte?
Znaczy na pewno jest dużo przyjaźni i fajne jest w ogóle to, że rozmawiając przez CB Radio ludzie się spotykają i mają wrażenie, że znają się na przykład już 10 lat albo nawet więcej. I to jest właśnie takie fajne uczucie.
Mhm.
Spotykamy się, wychodzimy to tu, to tam. Jest to fajna sprawa.
Czy były jakieś spotkania międzynarodowe?
Nie, nie, akurat tak daleko jeszcze nie zaszliśmy, ale no.
No, krótkofalowcy i CB radiowcy mają doskonałą możliwość doskonalenia języków obcych. Czy znasz jakieś języki obce? Tu przy okazji jest okazja właśnie, żeby doskonalić te języki.
Znaczy nie, akurat żadnego języka nie znam, nie wiem, czy mogę, no, czy na przykład mam czas w ogóle na to, żeby jeszcze jakąś nauką się zainteresować, ale to, co jest, to na razie mi wystarczy.
Ja myślę, że tutaj w naszym klubie w przyszłości pomyślimy o jakimś kursie języków obcych, języka angielskiego, francuskiego, niemieckiego, może jeszcze jakiegoś innego. Ja sam powiem, że mam dość dużo materiałów, także w naszym gronie możemy o tym pomyśleć. A jeszcze może kilka słów na temat w ogóle radia. Słyszałem, że zafascynowała się nowa dyscyplina krótkofalarska, tak zwane łowy na lisa. HRS amatorskie. Coś może na ten temat.
To znaczy tak, brałam udział w zawodach, może nie jako zawodnik, ale jako osoba przyglądająca się. Brałam udział w zawodach w zeszłym roku, to było w czerwcu i to właśnie zawody odbywały się w Brzegach Zborowskich, także miałam okazję zobaczyć, jak to wygląda, jak się ludzie przy tym bawią i stwierdziłam, że może nie jestem aż taka stara, żeby nie wziąć w tym udziału, dlatego zdecydowałam się wziąć udział w tym roku.
Co się tam podnieca, co ci się podoba właśnie w tej dyscyplinie?
Co mnie podnieca? No przede wszystkim podnieca mnie ekipa, która to organizuje, nie? No panowie są tak super, że to się po prostu nie mieści w głowie. Także dla samej ekipy prowadzącej, na przykład dla pana Gienka, nie? Pan Gienek jest tak podniecającym szefem tutaj, że tylko z powodu pana Gienka.
I tak, jakie potencjalne korzyści może odnieść zawodnik biorący udział właśnie w łowach na lisa?
Jakie potencjalne korzyści? No widziałam, że potem są rozdawane tak zwane puchary, mniej więcej takiej wysokości, takie szerokie, także uważam, że doskonale nadają się do picia piwa.
No to na pewno, to również, ale tak powiedzmy dla młodych ludzi, bo prawdą jest również to, przede wszystkim to podstawową prawdą jest to, że zawodnikami są młodzi ludzie, tak? Dlaczego akurat tam nie dziadkowie się tam garną do tej dyscypliny?
A no nie wiem, widziałam na przykład starszego pana, który jak się potem okazało, nawet pojechał na zawody do Australii, także nie uważam, że to są sami młodzi ludzie.
Tak.
To wydaje mi się, że to jest po prostu zainteresowanie, o, po prostu chęć zrobienia jeszcze czegoś.
To jest tak, ten starszy pan to był znany krótkofalowiec, konstruktor, autor licznych opracowań SP5 Franciszek Maria, tak? Ale Krzysztof Słomczyński. Ale on akurat występował w dyscyplinie oldtimerów, czyli takich starszych chłopców.
Mm.
Natomiast tam są poszczególne kategorie wiekowe. Ale o czym możemy powiedzieć tak generalnie, że łowy na lisa to jest dyscyplina, która co daje, jakie efekty wymierne?
Znaczy, no to na pewno.
Rozwija tężyznę fizyczną na pewno, tak? No a co jeszcze możemy tutaj?
O, bo ja wiem. Nie wiem.
Czy taki młody człowiek gdzieś tam wypuszczony na szerokie wody, gdzieś tam do jakiegoś Puszczy Kampinoskiej, mający przed sobą, no.
To znaczy na pewno wyrabia zmysł orientacji, bo to na pewno. No ale po drugie samo to, że jest frajda, ludzie się spotykają w większym gronie i po prostu mają możliwość wymienienia pewnych tam doświadczeń. Mogą, no nie wiem, wspólnie porozmawiać, wiadomo, nowe przyjaźnie, potem no jeżeli one zostają na dłużej, no to jest fajnie, jeżeli nie, no to poznaje się za każdym razem nowych ludzi i uważam, że to jest chyba najbardziej istotne w tym wszystkim. Nie sama chęć wygrania, czy tam zdobycia tego pucharu, tylko sama zabawa. No, wydaje mi się, że należy do tego właśnie w ten sposób podejść, żeby to traktować jako zabawę, a nie takie gonienie za lisem.
Tak, to znaczy, czyli jednym słowem kontakt z ludźmi młodymi i bezpośredni kontakt z przyrodą, z otoczeniem, jakieś zwierzątka, jakieś odgłosy, jakieś jeszcze inne historie, tak?
No też.
Poza tym <laughs> mając mapkę, kompas i tak dalej, człowiek nie zgubi się w przyszłości, gdzieś, gdyby tak zostało od
Pod warunkiem, że potrafi się tym posługiwać.
Oczywiście, no to jest podstawowa zasada.
Ale ja nie potrafię.
A na czym, bo tak my tu mówimy o takich profesjonalnych rzeczach, na czym w ogóle polega ta dyscyplina sportowa? Może parę słów przy takiej informacji.
A czy co ja zaobserwowałam, bo na czym to polega, to ja jeszcze nie wiem, ale co zaobserwowałam, więc wypuszcza się takich młodych ludzi do lasu, uzbraja się ich w antenkę, w słuchawki, tam w tych słuchawkach coś słychać, jakieś sygnały dochodzą.
No i ci ludzie sobie tam biegną, potem po 2 godzinach tych ludzi się znajduje przy mecie albo się ich nie znajduje i wówczas albo jest wszczęte jakieś poszukiwanie, albo nie. I sami się znajdują.
A po co są im te antenki, jakieś słuchawki, tak? Co jest?
No właśnie po to, żeby znaleźć tego lisa ukrytego, który jest w lesie.
Aha. Czyli te ukryte lisy to nie są takie tradycyjne lisy, czyli to są takie nadajniki.
Nie, to są nadajniki, które wysyłają sygnały i te antenki służą po to, żeby odebrać ten sygnał.
Tak, tak. Czyli cała filozofia tego sportu sprowadza się do tego, żeby, ja już może tak zakończę komentarzem króciutkim, żeby w stosunkowo najszybszym czasie zlokalizować te, tak, no i oczywiście zdążyć do mety, tak, i nie zgubić się jeszcze.
Znaleźć jak największą ilość lisów. Tak, jeszcze przebiec przez korytarz.
Tak, to dzisiaj, ponieważ nas gonią inne sprawy, więc może na tyle byłoby na dzisiaj. Myślę, że jeszcze wrócimy do innych również dyscyplin sportowych, bo wiem, że na pewno się krótkofalarstwo interesuje również, tak? Ale to o tym w następnym odcinku.